Posłuchajcie naszej ekologicznej opowieści. Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, za siedmioma rzekami, a może wcale nie aż tak daleko, na osiedlu w Pile mieszkał Robert.
Cześć, jestem Robert, mieszkam w Pile od urodzenia. Wychowałem się tutaj, chodziłem do szkoły, założyłem rodzinę, żyję i pracuję. Od ponad 15 lat jestem taksówkarzem. Zdecydowałem się na dosyć odważny, sądzę, krok. Postanowiłem rozreklamować swoją firmę, no i oczywiście wybrałem do tego b.center.
Byliśmy bardzo podekscytowani, gdy Robert się z nami skontaktował z prośbą o podjęcie dla niego działań marketingowych. Niektórzy z nas zaczęli się zachowywać nawet lekko dziwnie. Po prostu dowiedzieliśmy się, że Tesla Taxi Piła to najbardziej ekologiczna i pierwsza w pełni elektryczna taksówka w Pile. Cześć Robert.
A, cześć, witam.
Bardzo miło mi Cię gościć. Cieszę się, że możemy się spotkać, porozmawiać. Pierwsze pytanie, jak to się stało, że zostałeś taksówkarzem? Skąd pomysł na Twoją działalność?
No, pomysł na działalność to w sumie narodził się z dodania dwóch moich pasji.
Mhm.
Kocham ludzi i ubóstwiam kierownicę. Dlatego dodałem jedno do drugiego i wyszła taksówka.
Ile kilometrów w życiu już przejechałeś?
O, to tak spokojnie można liczyć, już koło miliona jest przejechane.
Mhm.
Koło miliona spokojnie zrobione już jest. Nie?
A ilu pasażerów w życiu przewiozłeś?
Tego nie jestem w stanie policzyć. To przez 15 lat jak się wozi ludzi, to jest tak sinusoida, jest taka, jednego dnia robimy 30 kursów, czasem jest jedna osoba, czasem są 3, czasem 4 osoby.
Mhm.
No także no, nie jestem w stanie policzyć tego.
Okej, jasne.
No ale gruba liczba na pewno.
Mhm. A jaka Ci się przydarzyła najdziwniejsza przygoda w karierze zawodowej?
Najdziwniejsza. Kurczę, każdy dzień jest inny.
Najdziwniejsza, najciekawsza?
No, sytuacji jest cała masa, ale tak jak teraz sięgam pamięcią, to najlepszym przeżyciem i największym szokiem był dla mnie kurs, który dyspozytor zlecił mi W czasie pandemii.
Mhm. Mhm.
Dostałem na telefon informację, czy pojadę do Rumunii.
Dokąd?
No tak myślę, myślę, no kurczę, Szwecja jest tutaj między Wałczem a Jastrowiem. Kurde, gdzie jest Rumunia? I myślę, myślę, gdzie jest ta Rumunia, nie? Piszę do dyspozytora, a podaj dokładniejsze dane. No i on mi podaje informację, Kluż-Napoka, północna część Rumunii.
Mhm.
No mówię, kurczę, chyba sobie jaja ktoś robi, tak?
Mhm.
Jak, taksówką do Rumunii? No rozumiem, Berlin, Schönefeld, lotnisko, coś tam, kurczę, ale do Rumunii?
Mhm.
No i zacząłem tam rozmawiać z dyspozytorem i wytłumaczył, że studenci mieli wrócić do siebie, do kraju, bo na drugi dzień kończyła im się wiza. Nie? Obdzwonili wszystkie korporacje, no i nikt nie chciał jechać, bo w pandemii, za granicę, to Słowacja, Węgry, Rumunia i z powrotem, trzy granice.
Mhm.
Nierealne, nie?
Mhm.
Nikt nie chciał tego zrobić. A ja tak spytałem, ile to jest kilometrów, zaraz sprawdziłem sobie, mówię, a to mniej więcej tyle, co do Rotterdamu, do syna. No, czemu nie mam jechać? No jak, pomogę ludziom, tylko nie w tej chwili, muszę się przygotować, odpocząć, przespać się.
Mhm.
No i tak jak mówiłem, tak zrobiłem. A jeszcze bezpośrednio połączył mnie dyspozytor, podał mi telefon do pani, która tam opiekowała się tymi studentami w domu tym studenckim, no i tam dogadaliśmy szczegóły odnośnie czasu, opłaty i tak dalej.
Mhm.
No i po tam paru godzinach wyruszyliśmy. Także w środku pandemii granica nasza, słowacka, później węgierska. Dojechaliśmy na miejsce, tam bardzo fajnie ugościli mnie rodzice dziewczyny, bo najpierw pojechaliśmy do babci tego chłopca, studenta, bo to była para taka, nie?
Mhm. Mhm.
Ci Rumuni, bo to w ogóle Rumuni byli, to nie Polacy.
Mhm. Mhm.
No i tam pojechaliśmy do nich, tam najpierw do mniejszej miejscowości, później stamtąd do tej Kluż-Napoka. Tam mnie ugościła matka z ojcem, oczywiście tam obiad, jakieś tam podarunki do kraju.
Mhm.
No, wspaniali ludzie. No, ci prości ludzie wszyscy są zawsze tacy z sercem, serdeczni.
Serdeczni. Mhm.
Nie? No, to było najmilsze przeżycie, kurczę, ta podróż. No i podróż przez tyle krajów i że to taksówka w ogóle, <laughs> ludzie wezwali taksówkę, kurczę, a nie jakiś tam pociąg czy coś innego, nie?
Mhm.
No to było chyba przez 15 lat, jak jeżdżę, to było niesamowite, przeżycie niesamowite było, kurczę.
Super.
Nigdy by nikt nie pomyślał, że taki kurs się trafi, nie?
Mhm.
No bo kursy tam, mówię, do Berlina, na Schönefeld, czy z takim klientem właśnie też marynarza mam znajomego, z którym czasem jeżdżę do Niemiec, nie? Jego zawożę na kuter tam do pracy.
Mhm. Mhm.
No to takie rzeczy to już prawie powszedność, nie?
Okej. No dobrze, a dlaczego w ogóle Tesla?
Tesla? No, można powiedzieć, że tak, no, <laughs> taka Tesla. <laughs> No, miniaturka mojej Tesli. Ja się interesuję się elektromobilnością od ponad 6 lat, a można powiedzieć, że od 3 lat byłem pewien, że będzie Tesla, z tego względu, że Tesla utożsamia się z najlepszym pojazdem elektrycznym, budowanym od podstaw jako elektryk, a nie przeróbka tam jak Volkswagen czy Audi, czy inne samochody.
Mhm.
Pierwsze próby robiły przeróbki spalinowych na elektryczne, no to nie było do końca to.
Mhm.
Druga rzecz od podstaw elektryczna, a druga rzecz to asceza w środku. Tylko to, co jest niezbędne.
Mhm.
Bez miliarda guziczków, jak w Toyocie miałem, bo przejściowo miałem Toyotę w hybrydzie.
Mhm.
Przez 4 lata miałem zamiar nią jeździć i zmienić ją już na elektryka, bo już wtedy wiedziałem, że będzie Tesla, no, ze względu na osobowość Elona Muska, człowieka, który to wymyślił, znaczy może nie do końca on wymyślił, ale rozwinął, bo wymyślili Teslę dwaj inżynierowie, od których on później po prostu odkupił tą firmę i ją rozwinął.
Mhm.
Oni nie chcieli wchodzić w ogóle w produkcję masową, a Elon Musk miał już zupełnie inną wizję i zresztą to jest człowiek orkiestra, on ma łeb jak sklep, że tak powiem, nie?
Mhm.
I Tesla jako elektryczne auto jest przede wszystkim ekologiczna, wbrew temu, co ludzie tam hejtują.
Mhm.
Ona jest ekologiczna, ona nie jest może, brakuje mi słowa, ale w każdym razie nie zatruwa środowiska naturalnego w czasie użytkowania.
Mhm.
Bo proces produkcji samochodu jest taki sam jak proces produkcji każdej spalinówki.
Mhm.
Tak, CO2 tam w kosmos idzie to samo przy tym i przy tym, tylko że w Tesli mamy mniej podzespołów, tak? No ale to są takie techniczne rzeczy. A przede wszystkim chodziło mi o to, żeby mieszkańcy miasta naszego mieli możliwość podróżowania, przemieszczania się w cichym, spokojnym, może nie do końca spokojnym, bo Tesla to jest wariat, <laughs> ale w cichym, eleganckim, czystym pojeździe, jakim jest Tesla.
Mhm.
I żeby nie każdy może chciałby kupić samochód, ale przejechać się, sprawdzić, zobaczyć, jak to wygląda, no to właśnie między innymi po to chciałbym udostępnić mieszkańcom miasta i okolic taką możliwość.
Mhm.
No i miasto zielone, jak ta butelka nasza, tak? Butelka z wodą jest zielona, Piła jest słynna z tego określenia, że Piła to zielone miasto, zawsze w PRL-u jeszcze.
Mhm.
No, 15 lat, no można powiedzieć, że późny PRL. Jeszcze wtedy Piła słynęła w Polsce jako zielone miasto. Jak czasem woziliśmy kursantów ze szkoły milicji jeszcze i policji, później to oni właśnie mówili, że tam w Łodzi na przykład, czy w Krakowie, czy gdzieś zawsze mówią, że jadą do zielonego miasta, nie?
Mhm.
No niestety to, co się dzieje z przemysłem, spaliny i tak dalej, i tak dalej. Nie jestem w żadnym wypadku hejterem, jeśli chodzi o pojazdy spalinowe, ale jak wystarczy wyjść na ulicę i zobaczyć te stare samochody diesla z przepalonymi, zatkanymi tymi filtrami.
Mhm.
Te małe dzieciaki, jak one chodzą, kurczę, z przedszkola, idzie taka wycieczka w takich żółtych koszulkach fajnych i obok przejeżdżają po naszych ulicach miasta te spalinowe stare, bo nowoczesne samochody są ekologiczne, one mają te normy zapewnione, one dbają o to, żeby nie zanieczyszczać środowiska.
Mhm. Mhm.
Tak? Ja się staram wyjść jeszcze krok dalej. No, ale chodzi o to, żeby te dzieciaki później wdychając coś, co będzie, jak ja przejadę obok, to znaczy będą wdychały czyste powietrze, tak?
Mhm.
A w tej chwili one wdychają spaliny. Nie wiem, czy w wieku 40 lat one będą jeszcze zdrowe, nie? Te dzieci. Ja chciałbym, żeby Piła została zielona i żeby ta nasza młodzież i wszyscy pozostali dalej, że tak powiem, zostali przy zdrowiu, tak?
Tak, tak, potwierdzam, wszystko się zgadza.
Tak czy siak, zamówiłeś u nas kompleksowe usługi marketingowe dla Tesla Taxi Piła. Postanowiłeś zadbać o najmniejsze detale, a my wraz z Tobą opracowaliśmy kilka oryginalnych projektów logo, z których wybrałeś najbardziej odpowiadające potrzebom Tesla Taxi Piła. Od podstaw zbudowaliśmy stronę internetową, stworzyliśmy koncepcję całej witryny, opracowaliśmy treści marketingowe na poszczególnych podstronach i przygotowaliśmy nowoczesną szatę graficzną. Zajęliśmy się wdrożeniem strony do internetu, rejestracją i konfiguracją domeny, a także hostingiem, certyfikatem SSL i pełną dokumentacją RODO. Prowadzimy działania pozycjonujące Twoją stronę internetową w wynikach wyszukiwania na wybrane słowa i frazy kluczowe. Utworzyliśmy i skonfigurowaliśmy konto Tesla Taxi Piła w Google Ads, z którego aktualnie prowadzimy kampanie promocyjne. Stworzyliśmy fanpage na Facebooku, którym zarządzamy teraz od strony marketingowej i graficznej. Koordynujemy także z pozycji menadżera reklam comiesięczne kampanie reklamowe w Facebook Ads. Przygotowaliśmy dla Ciebie eleganckie wizytówki w dwóch odmianach, foliowane i plastikowe, z numerem telefonu, adresem e-mail oraz adresem strony internetowej. Zorganizowaliśmy plenerową samochodową sesję zdjęciową. Stworzyliśmy wyjątkowy spot promocyjny ukazujący niezliczone zalety Tesla Taxi Piła. Zajęliśmy się wreszcie oklejaniem samochodu, nadając mu absolutnie niepowtarzalny wygląd i styl.
To trzeba przyznać, no.
I moje pytanie brzmi, jakie nasze działania zrobiły na Tobie największe wrażenie?
Największym wrażeniem było to, że znalazłem w końcu jedną firmę, która zajmie się wszystkim. Wszystkim, od A do Z. Począwszy właśnie od wymyślenia logo, od stworzenia wizytówek niesamowitych. Bardzo się, bardzo się ludziom podobają. Niektórym ludziom pokazuję, że to klucz do Tesli wygląda jak ta wizytówka, nie?
Mhm.
Także mają swój klucz do swojej taksówki, do swojej Tesli, <laughs> do swojej Tesla Taxi Piła.
Mhm.
<laughs> Każdy z moich klientów ma właśnie taki kluczyk do tego auta. Nie? I co? Jednolitość, jeśli chodzi o wyrażenie graficzne i w internecie, i strona internetowa, i fanpage, i oklejenie samochodu, to wszystko jest po prostu ścisłe, kompatybilne ze sobą, wspólne takie i mało tego. Szukałem firmy, żeby zrobiła mi coś takiego wspólnie, właśnie i internet, i reklama na samochodzie, i stronę internetową i kurczę, nie macie konkurencji w Pile. B.center jest po prostu bezkonkurencyjna i do innej firmy po prostu nie ma sensu pukać, jeżeli chcemy mieć kompleksową obsługę, tak? Począwszy od wizytówek, przez wszystkie rzeczy, które są w internecie, oklejenie niesamowite, oklejenie auta, no i współpraca, kontakt, no nic dodać, nic ująć.
Mamy dla Ciebie jeszcze jedną niespodziankę, a właściwie dwie, a właściwie trzy. Takie przygotowaliśmy dla Ciebie trzy małe prezenciki. Z racji, że nam się wspaniale współpracowało z Tobą. No zresztą proszę, zajrzyj sam.
No mam nadzieję, że to początek współpracy. Op, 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 dzięki se. Wow! O rany, dobra. Sorry, że od razu wyciągam, ale kurczę.
No jasne.
Wow! Super. Super. O mamo, o mamo, o mamo. Wow. No kurczę, sorki, nie wypada w czapce siedzieć w pomieszczeniu, ale dzięki serdeczne, dzięki.
My też dziękujemy bardzo.
O.
I słuchaj, pomyśleliśmy sobie, że żebyśmy dokończyli naszą rozmowę już w samochodzie, już w oklejonym samochodzie.
No. Tak.
No a wiem, że zależy Ci bardzo na ekologii, cenisz sobie ekologiczne środki transportu, więc chcielibyśmy się przenieść takim specjalnie przygotowanym na tę okazję, trochę magicznym i absolutnie nieszkodliwym dla środowiska teleportem.
No zdecydowanie tak. No Elon Musk. Znacie go osobiście w takim razie? Aha.
Tak, no taka tam cicha współpraca nastąpiła. Także jeśli Cię mogę prosić, Areczku, o włączenie naszej maszyny, to zaraz przeniesiemy się do Tesla Taxi Piła i będziemy kontynuować nasz wywiad, dobrze?
No, moment. Niech... A w całości będziemy?
Będziemy bezpieczni. Myślę, że nawet możesz się pojawić w kurtce.
Tak?
Dobrze. Areczku, proszę Cię.
Ej, no bez jaj.
No, to super. To znaczy, że teleport jednak działa. Dobra, to skoro zostaliśmy sami. No cóż, prawie sami. No to mam do Ciebie jeszcze kilka pytań. Pierwsze, co jeszcze moglibyśmy poprawić w naszej współpracy, Twoim zdaniem?
No, dostałem sporo więcej niż się umawialiśmy. No, jestem zaskoczony ogromem pracy, który włożyliście i bardzo, bardzo dużo prac, na które się nie umawialiśmy. No, jestem zaskoczony, po prostu żadna firma, uważam, że nie zrobiłaby tak wiele, tyle wizualizacji i synchronizacja całości tych działań marketingowych, rozmowy, telefony, spotkania.
Mhm.
No, nie spodziewałem się, że aż tyle pracy trzeba włożyć i wyście to robili tak bardzo na luzie i spokojnie i cały czas jesteście na każde, że tak powiem, zawołanie klienta. No, ja co chwilę zmieniałem jakieś pomysły, kurczę, wymyślałem coś, dla was to nie było żadnym problemem. Cały czas, kurczę, nawet wyprzedzaliście moje pomysły i kurczę, no, życzę tylko wszystkim ludziom, żeby trafiali, chcąc zrobić reklamę swojej firmy, żeby trafiali właśnie do was, bo nie ma lepszych po prostu w chwilę. No.
Super. Dzięki. Bardzo miło nam to słyszeć.
No.
I też bardzo się...
Szczere słowa, prawdziwe.
Dzięki. I też bardzo się cieszymy, że możemy Ci towarzyszyć dalej w tej podróży do kolejnych sukcesów, bo przecież nasza współpraca się nie kończy. I to jest po prostu czysta przyjemność wspierać Ciebie, Twoją firmę Tesla Taxi Piła, razem z Tobą kreować tę markę, wspierać ekologię, wspierać Piłę tym samym. No i bardzo się cieszę, że mogliśmy się poznać i że współpracujemy.
No ja również dzięki serdeczne, cieszę się ze współpracy. No i dzięki Wam jestem w stanie teraz rozwijać firmę i tworzyć grono zaufanych i zadowolonych klientów dla firmy Tesla Taxi Piła. No i cóż więcej powiedzieć.
Super.
Dzięki serdeczne jeszcze raz i polecać będę Was wszystkim i wszędzie.
Super. Mam jeszcze drugie ważne pytanie. W ile do setki?
O, <laughs> wina do setki. Trzeba spróbować po prostu.
Dobra.
Mamy to. 6 sekund?
No, 6 z małym groszkiem.
Okej. Jesteśmy dumni, że możemy w tak dużym stopniu przyczyniać się do sukcesu Tesla Taxi Piła. Nasza dzisiejsza opowieść dobiega już jednak końca. Robert jeździł taksówką długo i szczęśliwie, a działania marketingowe b.center pomagały mu rozwijać firmę oraz zdobywać nowych i nowych
I nowych, i nowych, i nowych, i jeszcze nowych klientów. Koniec.